W wielu miejscach tragedii można było uniknąć, gdyby tylko zawczasu zwiększono rezerwę powodziową, tak aby w krytycznych momentach zbiorniki przyjęły jak najwięcej wody. No i od kilku dni wszyscy zastanawiają się, dlaczego Wody Polskie, kiedy był na to czas, nie robiły miejsca w zbiornikach. No i przyszła odpowiedź. Okazuje się, że kierownictwo było wtedy zajęte walką ze złotą algą.
Ja pier...
Witam Was. Zacznijmy od wprowadzenia. W piątek trzynastego o godzinie szóstej rano wszystkie zbiorniki należące do Wód Polskich, poza tymi w Otmuchowie i Nysie, były napełnione powyżej połowy swojej objętości. Prawie wszystkie zbiorniki przyjmowały więcej wody niż spuszczały. Tymczasem kierownictwo nie ma sobie nic do zarzucenia. Twierdzi, że zbiorniki posiadały rezerwę do stu osiemdziesięciu milionów metrów sześciennych wody, ale czy można było zrobić więcej? No i według ostrożnych szacunków prasy mainstreamowej Wody Polskie miały czas na zrzucenie dodatkowych stu milionów metrów sześciennych wody. Oczywiście nie powinniśmy mieć żalu tylko do zarządu Wód Polskich. W końcu
Te prognozy nie są przesadnie alarmujące.
nawet kiedy pojawiła się ściana wody, to uśmiechnięci twierdzili, że oni tam na miejscu to po prostu panikują. Gdy z nieba lała się już ściana wody, dzwoniliśmy po nocy do województwa i mówiliśmy, że jest źle i trzeba już działać. Uważano, że panikujemy, mówi w rozmowie z Onetem jeden z samorządowców. Bagatelizowanie przez urzędników wysokiego szczebla dramatów, które zaczynały rozgrywać się na miejscu, było spowodowane graniem narracji o wszędobylskiej suszy, a także priorytetem była walka ze złotą algą. Otóż w komunikacie Zespołu do Spraw Odry, komunikacie datowanym na dwunastego września, na dzień przed tragedią, owszem, tęgie głowy spotkały się dziesiątego września, uczulano na, na potrzebę monitorowania opadów, ale nie pod kątem ewentualnej powodzi, która rozpoczęła się po kilkunastu godzinach od tego komunikatu, e, tylko kierowano się dobrostanem rybek. Takie załamanie pogodowe mogły spowodować przyduchę. Zalecana jest szczególna kontrola wartości tlenu rozpuszczanego w wodzie, ponieważ przy nagłych załamaniach pogody w rzekach i zbiornikach wodnych może dochodzić do gwałtownych spadków natlenienia i występowania zjawiska tak zwanej przyduchy. Generalnie można odnieść wrażenie, że oni tam wiedzieli, że coś dużego się zbliża, po prostu nie połączyli kropek, nie skojarzyli, że obfite opady mogą spowodować podtopienia bądź powódź. No i tak komunikat o monitorowaniu Odry został wciśnięty między walkę ze złotą algą a Monitorowanie stanu natlenienia, bo właśnie do tego się odnosił. Resort Klimatu i Środowiska na bieżąco monitoruje sytuację na rzece. Sytuacja się ustabilizowała. Przypominam, publikacja komunikatu na dzień przed tragedią. Sytuacja się ustabilizowała, jednak wymaga pozostania w gotowości i stałego monitorowania ze względu na prognozowane przejście w najbliższych dniach frontu z intensywnymi opadami deszczu. Mimo tego to wy tam z tymi zrzutami wody za bardzo nie szalejcie, no, no kto to słyszał? Kontynuowane są działania związane z zarządzaniem przepływami w rzece poprzez retencjonowanie, czyli prawie wszystkie zbiorniki należące do Wód Polskich przyjmowały więcej wody niż zrzucały. Ograniczenie zrzutów, a jakże, oraz wykorzystanie możliwości gospodarki wodnej. Czyli na dzień, no dwa dni przed tragedią, Ministerstwo Klimatu, czyli nasza kochana paprotka Ula Zielińska, dbała o to, by rybki miały czym oddychać. No i do Wód Polskich poszedł komunikat, że z tymi zrzutami to tak nie szaleć, bo priorytetem jest walka ze złotą algą, mimo iż ostrzeżenia zaczęły przychodzić z różnych stron, o nich za chwilę. Priorytetem jest walka ze złotą algą, Polak wytrzyma, zawsze wytrzymuje. I teraz, żeby nikt nie zarzucił mi manipulacji, ten komunikat hasłowo, akapit po akapicie, ponieważ w pewnym momencie oni przyznają się, że są odpowiedzialni. Na dzień dobry najważniejsze. Złota alga, a jakże? Następnie monitorowanie opadów deszczu, jednak nie pod kątem niebezpieczeństwa powodziowego, przynajmniej nie ma na ten temat słowa, ale dobrostanu ryb, żeby nie wystąpiła przyducha, o której mowa w następnym akapicie. Przyducha jest rozwinięciem akapitu drugiego, dlaczego monitorować opady. Dalej, inwentaryzacja i natlenianie, no wiadomo, przyducha. Zalecanie ograniczenia zrzutów wody, oczywiście, że tak. Zmiana taryfikatora za odpady przemysłowe spuszczane do rzeki. Uzgodnili, kiedy się będą spotykać oraz, oraz wzięli odpowiedzialność za wydawanie rekomendacji dla służb. Obserwacje terenowe, walka ze zmianami klimatu i renaturyzacja rzeki, a na koniec odsyłają na swoje media społecznościowe. No i teraz Wody Polskie tłumaczą się, że oni walczyli ze złotą, ze złotą algą, walczyli do upadłego, tak jak zespół pani Uli nakazywał. W walce o dobrostan rybek ani kroku wstecz. Polak wytrzyma. W czwartek dwunastego września i piątek trzynastego września zbiorniki w kaskadzie Nysy Kłodzkiej, to jest Topola, Kozielno, Otmuchów Nysa, miały prawie sto osiemdziesiąt milionów metrów sześciennych zabezpieczonej rezerwy powodziowej. Ze względu na przeciwdziałanie zakwitowi złotej algi, dotychczas zbiorniki zrzucały wodę w określonym przepływie zgodnie z zaleceniami Międzyresortowego Zespołu do Spraw Odry. A zespół pani Uli, jak sam napisał, bierze odpowiedzialność za wydawanie rekomendacji. Rekomendacje były takie, a nie inne. Oczywiście powinniśmy zadać pytanie, Czy urzędnik, widząc zbliżające się niebezpieczeństwo, powinien powiedzieć stop temu szaleństwu? Bo niestety my dużo mówimy o tym, że czujemy się cywilizacją łacińską, ale styl zarządzania, i nie chodzi mi o jakąś konkretną ekipę, po prostu styl zarządzania, nie patrząc na partie polityczne, to jest jednak cywilizacja turańska. Jednak dwa dni wcześniej I N G W ostrzegało przed powodziami błyskawicznymi i znacznymi opadami. Tego samego dnia unijny komisarz Lenarčič stwierdził, że Komisja Europejska monitoruje sytuację satelitarną i wysłano około stu komunikatów z ostrzeżeniami.
W Europie Środkowej i Wschodniej monitorujemy sytuację uważnie od dziewiątego września, zapewniając aktualne informacje z Centrum Koordynacji i Reagowania Kryzysowego, naszego hubu kryzysowego w Brukseli, który działa przez całą dobę w ścisłej współpracy ze Wspólnym Centrum Badawczym. Przez całą dobę jesteśmy w kontakcie ze służbami reagowania w dotkniętych klęską państwach członkowskich. Dzięki systemowi świadomości powodzi w ramach systemu Kopernik zapewniliśmy wczesne ostrzeganie zagrożonym obszarom od dziesiątego września.
No i teraz co dzień po ostrzeżeniu z I N G W oraz komunikacie unijnego komisarza zrobiły Wody Polskie. Tak, zgadza się. Wody Polskie ostrzegały przed suszą i wysyłały uspokajające komunikaty o braku obowiązujących ostrzeżeń hydrologicznych i meteorologicznych.
<laughs> No śmieszne to jest.
Przy takich kadrach to ja realnie zaczynam się obawiać budowy elektrowni atomowej w Polsce. Jakiś urzędas wyda prikaz, a załoga, mimo wielu czerwonych flag, mimo wielu ostrzeżeń, będzie ślepo wykonywać rozkazy. Do samego końca. Polak wytrzyma. <laughs> Zawsze wytrzymujemy, potem zapominamy i głosujemy. I to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. Pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.